Są prace sejmowe w tym kierunku, aby te komisje powstały, jak najszybciej i sprawnie działały, ale my, spotykając się ze swoimi wyborcami w trakcie kampanii wyborczej, spotykając się z ludźmi teraz już po wyborach, czego ludzie tak naprawdę oczekują? To, o czym słyszymy. Chcą rozliczenia tych wszystkich win, tych przestępstw, które się działy, działy pod przykrywką prawa niejednokrotnie, a stała za tym, stali za tym przedstawiciele jednej partii. Jeżeli ludzie do nas przychodzą i mówią dzisiaj, co z tymi wizami, według szacunków dwieście dwa, minimum dwieście dwadzieścia tysięcy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy wiz, jeżeli padają kwoty za jednorazową wizę około trzech tysięcy dolarów, trochę więcej, jeżeli to, to wszystko przemnożymy razy kurs dolara, wychodzą niesamowite, niesamowite kwoty, wręcz porażające, więc wszyscy zastanawiamy się, jak w państwie, które powinno być państwem prawa, państwem demokratycznym, mogły się dziać tak wielkie, tak wielkie rzeczy. Więc komisje są absolutnie niezbędne, żeby te sprawy zbadać i wszystkich polityków, którzy za tymi hańbiącymi sytuacjami stali, aby po prostu za nie odpowiedzieli.